Nie no, ja pierdolę. Bezorkowo u nas. I to jeszcze po ugorze. Tego nie grali. No i chyba będzie pierwsza wpadka. Matko Boska! Niedźwiedź usiadł pierwszy raz od remontu na czterech łapach. Nie dał rady, biedny. Siemano, witam was w kolejnym odcinku. Na tapetę wjeżdża dzisiaj Manitou. Druga awaria dzisiaj. Znaczy się, pierwsza awaria wystąpiła wczoraj. Przewód pod masztem na dole, co jest od hydrauliki. Nie wiem, czy to od wspomagania było, czy od właśnie hydrauliki, co idzie do zaworu i gruszki tej podciśnieniowej, która wypełniona jest gazem. Pod wpływem opierania się o skrzynię przetarł się. A co najlepsze, tam gdzie miejsca były przetarte, wszystko chodziło, a po prostu szczelił tak jak 2 lata temu w Activi. Po prostu 10 lat, duże ciśnienie. No i takiego typu właśnie elementy będą się zużywały, będą wystrzeliwały, a my to na bieżąco będziemy naprawiać. I rano naprawiliśmy, pojechałem do Grene, zakuli mi chłopaki. Tam był kąt 45 stopni, niestety mieli 45 stopni, ale z dużym grzybkiem, a to są małe grzybki i o-ringi, więc zakuli mi na prosto, troszkę dłuższy, 5 cm, jakoś inaczej go tam wsadziliśmy, założyliśmy, ale znajomy ma nam zakuć taki sam, jak będzie chwila, to ona tam ma parę przecieków, to będziemy to wszystko robić, więc zrobimy tak jak było oryginalnie, tylko dodatkowo, żeby się nie przecierał ponownie, założymy jakąś koszulkę. I teraz jak wybierałem się od brata z gospodarstwa z nasionami, tam są nasiona na groch, niedługo brat przyjedzie. Co? Zaczepiałem krokodyla, chciałem podnieść, dobić ciśnienie, wysadziło ten przewód od siłownika ciśnieniowy, no i ten drugi tak samo, już wiele do życzenia, widzicie, zbrojenie widać całe. Na razie zostawiamy go, ale kazałem, bo tata pojechał do miasta, kazałem mu kupić, żeby przywiózł dwa przewody. Ten nowy będzie na zapas, a ten póki chodzi, to niech sobie chodzi, bo jak już ten stary wyrzucimy, założymy nowy, to już go nigdy nie założymy, a tak będzie na zapasie, na półce w domu leżał, więc zawsze gdzieś coś strzeli, to, bo to nie powiedziane, że to nie będzie chodziło, bo taki w HLC mamy przewód i on chodzi już 10 lat, także to nowe nie znaczy też wcale lepsze, więc czekamy na przewód, montujemy, składamy, no i musimy umyć ładowarkę, bo jak możecie zauważyć, pięknie zakonserwowana jest tutaj całe koło.
Cyk, cała maska, wszystko łącznie z szybami i masztem jest oraz przednią osią jest nasmarowane, bo tu takie ciśnienie daje, że masakra, wszystko tak rozpylało, chwila, moment. Pff, i mamy mokro. I gdzieś z 4 setki oleju rozproszone dosłownie w kilka chwil. Jasiek stoi z rozsiewaczem, lekko opłukany. Jasiek zbiera na razie, on ogólnie się obija, jest wykorzystywany do zbioru kamieni. Jak są ludzie, jedziemy zbierać kamienie. Zazwyczaj jeździ tata Edzio albo brat Łukasz. Brat Tomek aktualnie sieje groch na swojej nowo przejętej działce. Zaraz przyjedzie tutaj, a brat Łukasz pryska rzepak lekką grzybówką i chowacza, bo aktualnie mamy 28 stopni w słońcu. Chłodny wiaterek, więc myślę, że nic nie powinno się wydarzyć, tym bardziej, że dawki nie są jakieś wygórowane oraz dodatkowo dodawane jest mikro. Dobra, bo za długi odcinek będzie. Nagadam wam, nagadam, że ho, ho. A tu jest mały niedźwiadek z wodą.
A teraz jestem niedźwiadkiem na polu, ponieważ na brata działce, obok brata działki, przyszedł sąsiad i przyszedł, żeby robić w całości, bo przy granicy ma brat teraz tutaj u sąsiada pół hektara i tutaj jest to tylko stalerzowane na jesieni, widać. Jest pesz, jest trawa, no i to jest do połowy pola, zaraz zobaczycie. I żeby się nie pierdzielić z pługiem uprawianiem, <laughs> powiedziałem bratu, zrobimy to na razówkę, przyjadę gruberem i wsiejesz w ten bałagan groch. Będzie takie porównanie, teścik, czy wyjdzie, czy nie wyjdzie, to zobaczymy w żniwa. O, dotąd jest brata działka, czyli idealnie to pasuje nam. Będzie pole dłuższe, bardziej regularne do uprawy. Taki kwadracik tutaj już będzie.
A więc tak to wygląda. Stalerzowane dość głęboko widać było na jesieni. Jest tu perz, trawa, wszystko. Był to ugór widać. A po gruberze wygląda to tak. Pomieszane. Cyk. No i zobaczymy. Mateuszowi Kuli na pewno taki system się podoba. <laughs> Czyli bez pługa. <laughs> Zobaczymy, czy ten system wypali. Ogólnie starczy nam grochu zaprawianego i czyszczonego na cały areał. Po prostu więcej brat załadował na przyczepę. Chłopaki tyle wyczyścili. I dobrze, że doszło pola, bo i tak nam zostanie około gdzieś, myślę, 1 tony. Mimo że wysiewamy 250 kg na hektar. Miniu trzyma 88 stopni w robocie jak ciepło. Czyli termostat daje radę, jeżeli jest ciepło, a jak jest zimno, no to lipa, ta dziurka robi robotę. O, brat po prawo akurat siewnikiem już jest, wykańcza poprzeczniaki, a tutaj będzie musiał zawracać do połowy.
Nie no, ja pierdolę. Bezorkowo u nas. I to jeszcze po ugorze. Tego nie grali. Jesteśmy tutaj po porzeczkach teraz, gdzie pumą nie mogłem zaorać. No i chyba będzie pierwsza wpadka. Niedźwiedź siadł. Nie wiem, czy wyjadę do tyłu. Mamy pod górę. Mam nadzieję, że tak, więc kamerę zostawimy na soku z kroku i coś spróbuję nagrać. Mówiłem, że operator pizda, a maszyna gwizda, nie? Jechać się nie umiało. To się zakopał, nie? Dobra, więc wpady na pewno nie będzie. 2 dni upałów pod 30 stopni wysuszyły nam tutaj tą moreczkę. Matko Boska! Niedźwiedź usiadł pierwszy raz od remontu na czterech łapach. Nie dał rady, biedny. Pierwszy raz przejechałem, a drugi raz chciałem po prostu przerzucić jeszcze raz ziemię i niestety mokra ziemia wywrócona na wierzch powoduje, że nie da rady. Idziemy do brata zobaczyć, bo zaczął tutaj taty pole wysiewać. Tutaj jest słaba ziemia, straszny muł. Taki pioch. Kurde, mąka się zrobiła, trochę nam wyschło przez te 2 dni i trzeba i zobaczyć głębokość. Więc ja wysypuję torf z butów, idziemy do brata i zaraz przyjedzie mnie wyciągnąć, bo ma linię w pumie na przednim odważniku.